Dzień dobry bardzo w poniedziałek rano. Wiecie, o czym będzie lekcja? Widzieliście tytuł, widzieliście miniaturkę. Przygotowałam dla Was dwa panele, a w opisie jak zawsze czeka na Was darmowa ściągawka w formacie PDF i przechodzimy do lekcji. Costume drama. Film kostiumowy. Horror film. Horror. Romantic comedy. Komedia romantyczna i romance, romans. Comedy. Komedia. Action film. Film akcji. I kilka bonusowych terminów. End credits. Napisy końcowe. Director. Reżyser. Cast. Obsada. I subtitles to napisy. Te, które włączamy, jeżeli nie znamy języka. I drugi panel. Fantasy film. Fantasy. Adventure film. Przygodowy. Historical film. Historyczny. Animated film. Film animowany. Sci-fi to science fiction. I tak jak wcześniej, bonusowe terminy. Blockbuster to hit, hit kasowy. Chick flick tłumaczymy jako babski film. Tutaj posłużę się słownikową definicją. Chodzi o jakiś lekki film, najczęściej jest to komedia romantyczna, skierowana głównie do kobiet. Uważajcie jednak na to słówko chick, może oznaczać po prostu kurczaka, ale w innym kontekście może oznaczać laskę, dziunię i wtedy będzie to termin obraźliwy. I wreszcie script, czyli scenariusz. Wspomniana darmowa ściągawka i ćwiczenia w opisie. Ja się na dzisiaj z Wami żegnam, dzięki serdeczne za uwagę i do usłyszenia za tydzień. A gdybyście chcieli wpaść do magicznej krainy Effective Me, zapraszam do zapisów na newsletter oraz możecie mnie odwiedzić na Facebooku albo na Instagramie. Wszystkie namiary jak zawsze zostawiam na ekranie. Trzymajcie się, udanego tygodnia.